W perspektywie dzisiejszej Ewangelii paralityka przyprowadzonego do Jezusa przez czterech przyjaciół, warto zastanowić się nad swoimi relacjami. Jakie mam te relacje i z kim? Ilu mam na przykład znajomych na portalach społecznościowych? Ilu mam takich znajomych realnych, z którymi utrzymuję w miarę regularny kontakt? Ilu mam przyjaciół? Ilu z tych przyjaciół, zgodnie z polskim przysłowiem, mogę poznać w biedzie? Ilu przyjaciół mogłoby mnie zaprowadzić w chorobie do Jezusa albo choćby do prostego miejsca leczenia, do szpitala? Ilu by mi pomogło? I w tej perspektywie relacji, które mamy, warto się zastanowić, czy są tacy ludzie, którzy przybliżają mnie do Chrystusa, którzy mogą mnie do Niego zaprowadzić, bym mógł być uzdrowiony, ale przede wszystkim, by zostały mi odpuszczone moje grzechy. A może mam takie relacje, które oddalają mnie od Boga? A może mam takie relacje, które wręcz wpędzają mnie w grzech, paraliżują moje sumienie i wpędzają w chorobę duszy i ciała. Warto więc przejrzeć swoje życie w perspektywie tych, którzy mnie otaczają i dostrzec też, czy jest tam Jezus Chrystus i czy jest On postacią centralną mojego życia.